Fascynuje mnie pewien fenomen. Jest taka grupa agentów, która bardzo lubi sprzedawać, lubi pomagać swoim klientom i lubi swoją pracę. Oni zwykle efekt finansowy stawiają na drugim albo trzecim miejscu. Najważniejsza jest dla nich ta praca z klientami. I oni zwykle robią bardzo dużo transakcji i mają bardzo zadowolonych klientów, którzy ich polecają dalej. Druga grupa przychodzi do tej pracy po to, żeby zarabiać pieniądze. Pieniądze są dla nich najważniejsze. I niestety zwykle ponoszą porażkę. Jeżeli myślisz o tym, żeby pracować jako agent e, nieruchomości i w swojej pracy lubisz dbać o swojego klienta, to serdecznie zapraszam Cię do nas, do Remax Smart na kawę. Chętnie porozmawiamy z Tobą na ten temat.